Czołem, tu Walec z Portal Games, a przede mną jeden z pierwszych egzemplarzy otwieranych Walecznych Pikseli z polskiej edycji. Mam takie egzemplarze jeszcze przedprodukcyjne z drukarni, w związku z czym będę czynił honory i przeprowadzę ten pierwszy unboxing. Jedna z pierwszych rzeczy, które czeka nas w paczce, to będzie tak kilkaset centymetrów sześciennych tego charakterystycznego, drukarnianego powietrza, przyjemne, choć jednorazowe. Do tego wszystkiego talia kart, zawierająca dokładnie 25 kart dla jednego i 25 kart dla drugiego gracza. Strasznie dokładnie. Dokładnie dwa deki. Oraz karty takie pomocnicze wskazujące fale oraz kilka tam możliwych do wykonania akcji. A karty w nowym polskim wydaniu prezentują się naprawdę nieźle. Do tego wszystkiego jest jeszcze instrukcja. Zaledwie parę stron do przeczytania oraz żetony potrzebne do zaznaczania pozostałego życia jednostek oraz ewentualnie większej siły. To praktycznie wszystko w pudełku, a do tego wszystkiego dzisiaj jeszcze możemy pocieszyć się dodatkowymi dwiema kartami, które są dorzucane do preorderów. Nazywamy je parą trzewików. To jest taka karta przedstawiająca znanego skądinąd twórcę gier Ignacego. To chyba wszystko w tym opakowaniu. Okej, dzięki za uwagę.